Miło mi, że spotykam cię aż w Sydney, bo w Polsce byłeś znanym, dobrze zapowiadającym się młodym zawodnikiem. Co porabiasz w Sydney? Jak długo jesteś tu w Sydney?
E, miło mi. Do Sydney przyleciałem trzy miesiące temu i no na razie jeszcze szukam swojego miejsca, ale chciałbym rozpocząć tutaj, wznowić raczej treningi i wrócić do koronnych dystansów, czyli czterystu i osiemset metrów. Tak, w Polsce, w Polsce byłem wyróżniającym się lekkoatletą w czołówce, należałem do kadry narodowej, do reprezentacji.
Jak dawno to było? Jakie wyniki uzyskiwałeś i w jakim wieku uzyskiwałeś te wyniki?
Um, Zaprzestałem treningi dwa lata temu, więc miałem wtedy dwadzieścia dwa lata, obecnie mam dwadzieścia cztery lata. I były to wyniki na poziomie czterdziestu ośmiu sekund, czterdzieści osiem zero sekund na czterysta metrów i na osiemset minuta pięćdziesiąt jeden, minuta pięćdziesiąt dwa.
Nieźle. Obiecująco.
No ale niestety zaprzestałem, ponieważ nabawiłem się lekkiej, aczkolwiek kontuzja wymagała po oględzinach lekarza przerwy, przerwy, po prostu przerwy, a że tak wyszło, że przeciągnęło się to aż do dwóch lat, bo później jakoś troszeczkę się wszystko skomplikowało. W Polskim Związku Lekkoatletyki skończyły się fundusze, e, skończył się, e, wyleciałem, można powiedzieć tak, z kadry, no i to się tak troszeczkę przeciągnęło. Później pojawiło się,
Pytanie w jakim, pytanie w jakim klubie i kto ciebie trenował?
zaczynałem od warszawskiej Polonii i treningi wznowiłem, wznawiałem, rozpoczynałem u Andrzeja Jopta, następnie również u pana Dobczyńskiego, byłego trenera kadry czterystumetrowców, tak jest, tak jest.
Znany, znany, plotkarz w szczególności.
E, również u trenera Kuczkowskiego, który trenował kadrę czterystumetrowców juniorów. E, tak, i głównie u tych właśnie trenerów trenowałem. I jeszcze miałem przygody również, przygody, no treningi u trenera Banasikowskiego, również trenera kadry z kolei czterystu metrów kobiet, ale niestety już świętej pamięci, bo zmarł.
Czy tutaj przyjeżdżając miałeś zamiar wznowić treningi i jakie zamiary masz na najbliższą przyszłość?
Ja najbardziej zawsze marzyłem o tym, żeby przy sporcie pozostać i przyjeżdżając tutaj yy, myślałem o tym, żeby wznowić, zważywszy chociażby na świetne warunki, jakie panują w, w Sydney. Tak więc, biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne, jakie tutaj są, że można trenować cały rok na wysokich obrotach, e, oczywiście najwyższy, jak najwyższa aspiracja, czyli igrzyska.
Tak, to tutaj warunki klimatyczne są jak u nas wymarzone sanatorium. Sanatorium. Tak jest.
Dokładnie, zgadza się.
Tak.
Czy, za, czy zacząłeś już treningi i kiedy i w jaki intensywny sposób chcesz z powrotem wrócić do formy?
Na chwilę obecną wznowiłem treningi na własną rękę, pomalutku. Zaczynałem od jednego razu w tygodniu, teraz już jestem na poziomie dwóch treningów w tygodniu. Wiadomo, pomalutku biegam, pierw kilometraż, ewentualnie stretching, rozciąganie, jakieś przebieżki. No i oczywiście będę chciał wznawiać, wznawiać większą ilość tych treningów.
Jak długo zamierzasz pozostać w Sydney?
Ojej, trudno powiedzieć.
W ogóle w Australii.
<laughs> Trudno powiedzieć, jest pięknie, podoba mi się, więc zobaczymy, jak się ułoży wszystkie, wszystkie te sprawy związane ze szkołą i z, z, z tutaj życiem. Ale chciałbym jak najdłużej, na pewno.
Ale radzimy co najmniej przeczekać polską zimę tutaj w Sydney.
O, zdecydowanie. <laughs> Zdecydowanie, lubię ciepło, więc jak najbardziej tutaj pozostaję przez okres polskiej zimy.
Ciekawe, życzymy powodzenia, chociaż to niełatwa droga będzie, bo klimat to nie wszystko, warunki życiowe i warunki treningowe decydują o rozwoju. No dobrze by było, żebyś wrócił do tej swojej formy, a jesteś jeszcze w wieku, gdzie o to można się pokusić.
Tak jest, zgadza się i dołożę wielkich swoich starań, aby trenować codziennie i wrócić do optymalnej formy, a nawet jeszcze, żeby poprawiać formę, robić wyniki życiowe, które pozwolą mi sięgnąć najwyższych celów i marzeń.
Ta droga liczy się nie tylko na miesiące, ale i na lata. Życzymy wytrwałości.
Dziękuję bardzo.